Hej, kochane dziewczyny i chłopaki, moi drodzy, dzisiaj serdecznie zapraszam Was na makijaż. Miałam go ostatnio w filmiku i zresztą to jest mój taki makijaż dzienny przez ostatni miesiąc lub dwa. Ja wiecie, że w pracy muszę mieć makijaż na sobie. Nie mam w kontrakcie napisane, że muszę nosić czerwoną szminkę, tak jak jest na przykład w Pradzie, ale muszę się dobrze prezentować i ten makijaż na mojej twarzy musi być. Ja oczywiście z tym makijażem 100 razy lepiej się czuję, bo wiecie, że jak się pracuje w handlu, to luster jest dość sporo i często musicie na siebie patrzeć, mimo tego, że czasami nie chcecie. No ale po prostu w takim makijażu dobrze się czuję, ponieważ moja twarz przede wszystkim jest zmatowiona przez cały dzień i ten makijaż dobrze się trzyma. Oczywiście ja moje szminki to zjadam, wiecie, do 2 godzin, także szminkę mam zawsze w mojej torebce i ewentualnie puder transparentny, jeżeli zaczynam się świecić. Ale z tego makijażu jestem bardzo zadowolona, dobrze się nim czuję w pracy. Mam nadzieję, że Wy go odtworzycie na sobie. Makijaż jest naprawdę banalnie prosty, a myślę, że dość fajnie wygląda, fajnie się prezentuje. Oczywiście szminkę możecie zastąpić na bardziej matową w taką kolorach neutralnych, właśnie jakieś zimne róże, czy właśnie zimne kolory nude, takie cieliste. Ja akurat postawiłam na coś bardziej wyraźnego, ponieważ no, te oczy są jednak bardzo neutralne i ta szminka wydaje mi się świetnie współgra z cudownym różem, jaki mi podarowała Kasia z kanału Śpioch 3232. Kasia dalej prowadzi bloga, na którego Was serdecznie zapraszam. Moi drodzy, jeszcze raz serdeczne dzięki za motywację, abym dla Was nagrała makijaż. Ja ostatnio nas grypa dopadła z Darenem i nie czuliśmy się najlepiej, ale już jest wszystko w porządku. Jeszcze troszeczkę mi głos znika od czasu do czasu. No, to tyle. Buziaki i wszystkie kosmetyki postaram Wam się opisać na moim blogu. Linka Wam puszczę w opisie. Buziaki, pozdrawiam, pa pa. Dobra dziewczyny, na buźce mam mój ulubiony krem z firmy Olay. On jest przeciwzmarszczkowy z SPF 15. No i sięgam po mój ulubiony krem BB z Garniera, do cery tłustej. Ale najpierw zepnę sobie włosy, ponieważ strasznie nie lubię, gdy podkład czy tam jakiś BB krem <laughs> nałożony mam także na włosach. Nakładam go sobie na dłoń. Jest bardzo rzadki, świetnie się rozprowadza. No i oczywiście pamiętajcie o aplikacji kremu na całą twarz, prawda? Bo to także bardzo pomaga. No i nabieram go sobie pędzelkiem. To jest akurat pędzelek z firmy Maestro. Nazywa się Foundation. I nakładam go sobie, zaczynam od nosa, ponieważ mój nos jest zazwyczaj najbardziej czerwony. I tutaj właśnie najbardziej się świecę.
Swoje brwi naprawdę już zapuszczam od długiego, długiego czasu i powiem Wam szczerze, jak je zapuszczacie, bo ja je tutaj zapuszczam z przodu, one mi tutaj bardzo, bardzo powoli rosną, to zauważyłam, że cały ten kształt moich brwi będzie się teraz zmieniał i będę musiała sobie je całkiem inaczej za niedługo nadać im całkiem inny kształt, bo tutaj to załamanie będzie po prostu za niedługo za daleko. Ale dobrze, moi drodzy, żel do brwi ja mam akurat z firmy MeMeMe. On na początku był niesamowicie ostry, bardzo, bardzo dużo, dużo nakładał tego żelu na brwi, ale teraz po jakimś tam czasie stosowania, szczególnie, że ja zawsze nadmiar pocieram tutaj o dłoń, ładnie utrzymuje mi te brwi na miejscu. No i prawie wcale nie jest to czasochłonne, prawda, bo tylko przyjeżdżamy po swoich brwiach. I co robię, to staram się tutaj przyciemnić te włoski, które mi teraz odrastają i one, wierzcie mi, odrastają praktycznie blond. To staram się je po prostu tutaj z przodu delikatnie przyciemnić, tak żeby te brwi się troszeczkę do siebie zbliżyły. Ja zawsze miałam brwi szeroko rozstawione, no ale jeżeli mogę sobie pomóc i jakoś je tutaj przykolorować, to czemu nie? Następnie baza. Baza z firmy Gosh, ją już wycofali, ja jeszcze moją ostatnią męczę. Dajcie znać, jakich bazy używacie pod cienie. Ja tą bardzo, bardzo lubię. Trzyma ona mi cienie przez cały dzień na moich powiekach. Absolutnie się nie wałkują, nie rolują. No i rozcieram ją dokładnie na całej powiece. Czasami także i nakładam ją na dolną powiekę, jeżeli planuję jakiś smoky. To będzie makijaż bardzo szybki, dlatego sięgam po dość taki szeroki, wielki pędzelek do nakładania cieni. To jest Maestro 320 rozmiar 14 oraz moją paletkę z firmy Sleek Au Naturell, uwielbianą przeze mnie. Jest to chyba najlepsza paletka ze Sleeka, jaką kiedykolwiek miałam. A wiecie, że kilka lat temu brązy to były totalnie kolory nie dla mnie. Ja się nigdy nie potrafiłam pomalować brązami. Zawsze mi się wydawało, że źle to wygląda, a teraz wręcz odwrotnie przepadam za tymi brązami. No i co zrobię? Najpierw nabiorę tym pędzlem tutaj tego najjaśniejszego cienia. Szczepuję nadmiar. No i nakładam go tutaj na kącik wewnętrzny. I wyciągam praktycznie pod brew. I robię tak, moje drogie, codziennie rano. I teraz tym samym pędzlem, ale już nabieram sobie tutaj takiej kości słoniowej, troszeczkę wpadający w taki waniliowy, żółty kolor. I nakładam tego koloru, wklepując na sam środek. Zobaczcie, jak takim pędzlem, jak szybko można wykonać taki makijaż.
Praktycznie na samą powiekę ruchomą. No i dziewczyny, teraz mój ulubiony pędzelek 480 rozmiar 12 z firmy Maestro. I tutaj mamy taki piękny brąz matowy. Nabieram na czubek tego pędzla. Szczepuję nadmiar dość konkretnie. No i teraz patrzę się przez siebie. Czasami nawet i podnoszę tutaj brwi, zobaczcie. I w załamanie nakładam właśnie ten piękny cień brązowy. Koncentruję się tutaj na kąciku zewnętrznym. Zjeżdżam na dół. Łączę z dolną powieką. Tyle wystarczy. Dobrze, kochani, i teraz tym samym pędzlem i tutaj tą żółcią, zobaczcie, nabieram sobie ten, no on jest taki brzoskwiniowy kolorek, to nie jest żółty. I delikatnie nakładam sobie nad ten nasz brąz, aby go delikatnie rozjaśnić, albo on się ładnie przechodził. I teraz powracam do tego pierwszego pędzelka mojego, którego używałam. Pamiętajcie, że tutaj są jeszcze resztki białego cienia i mojego żółtego cienia. No i sobie tak tutaj delikatnie rozetrę całość. No i dobra, i tak na razie sobie oczy zostawię i przejdę teraz do buzi. Nie wiem dlaczego, ale lubię tak skakać. Mam przepiękny, absolutnie przepiękny róż, który podarowała mi Kasia Śpioch 3232, którą serdecznie pozdrawiam. Kasia dalej prowadzi swojego bloga, oczywiście Was na niego zapraszam, podam Wam linka w opisie. I to jest róż z Flormaru, Flormar, tak, M102, przepiękny ma kolor, cudny, uwielbiam go i zaraz Wam pokażę, jak go wykorzystuję właśnie w moim dziennym makijażu. On mi się niestety upadł i on mi się cały pokruszył, ale to nieważne. I tak uwielbiam go stosować. Biorę sobie pędzelek Mac 165 i teraz delikatnie nakładam sobie mojego różu na ten pędzelek. Pocieram o dłoń. I delikatnie muskam policzki. On jest bardzo napigmentowany, ten róż, także musicie uważać, aby nie przesadzić. Ale ma tak przepiękny kolor. Chyba pierwszy róż, który tak naprawdę mi się strasznie spodobał.
Ekstra. I ten róż sobie jeszcze tutaj zostawię, bo on mi będzie potrzebny za chwileczkę do oczu. Zaraz Wam pokażę. I następnie zabieram się za bronzer. To jest <clears throat> bronzer z Origins. On jest przepiękny, uwielbiam go. Jest to kosmetyk mineralny, nie mam po nim absolutnie żadnego wysypu. Nic mi się nie dzieje z moją buzią. No i biorę Hakuro H13. Nabieram sobie, najpierw go sobie nasypuję na denko, później sobie nabieram pędzelkiem. Oczywiście strzepuję nadmiar, ale często jeszcze pocieram o dłoń. I teraz kochana Kasiunia odsypała mi pudru z Ben Nye, o ile się nie mylę, to jest numer 1. I muszę Wam powiedzieć, że jestem absolutnie zachwycona tym pudrem. Ja go sobie nakładam tutaj na sam środek twarzy, bo ja się właśnie tam najbardziej świecę. Delikatnie sobie jeszcze go pod oczy, o. No i teraz jeszcze raz róż z Flormaru. Mój pędzelek 480 rozmiar 12. Dosłownie delikatnie zamaczam sobie czubek pędzla w tym pięknym różu. Znowu pocieram o moją dłoń. I ekstremalnie delikatnie nałożę go sobie nad mój ten miodowy cień. Strasznie mi się podoba, jak to wygląda. Biorę eyeliner z firmy Rimmel. To jest coś takiego, zobaczcie, już macie tutaj pędzelek. On jest brązowy, ale możecie także, jeżeli jesteście fankami eyelinera czarnego, to jak najbardziej. Ja akurat dzisiaj zastosuję eyeliner brązowy. No i biorę sobie lusterko. Zazwyczaj spoglądam na dół, jak rysuję sobie kreskę. Jest mi po prostu wygodniej. I tym samym eyelinerem pocieram także, <laughs> nakładam go także na dolną powiekę. Chcę, żeby po prostu on mi się na oczkach jak najdłużej trzymał. Teraz, moi drogie, mam tutaj pędzelek 410 rozmiar 6, taka mała kuleczka. Powracam do mojej palety z firmy Sleek. Nabieram jeszcze raz tutaj tego brązu, którego używałam przy górnej powiece w załamaniu. No i rozcieram delikatnie mój eyeliner.
Sięgam po białą kredkę. Ja mam akurat białą kredkę z firmy Gosh. Nie jest ona najtrwalszą białą kredką, ale myślę, że jak mi się skończy, to poszukam sobie jakiejś innej. Oczka nam się wtedy świetnie, świetnie, naprawdę świetnie otworzą. No i teraz obowiązkowo tusz do rzęs. Ja dzisiaj użyję tuszu z firmy Maybelline The Colossal Volume Express Smoky Eyes. Niesamowicie czarna maskara. Dobra dziewczyny, jeżeli chodzi o szminkę, to już naprawdę od Was zależy. Świetnie by się tutaj prezentowała szminka w kolorze nude, ale oczka mam dość takie neutralne. Bardzo lubię tą oto szminkę i to jest kolor 143 Pink Fizz. Szminka pochodzi z firmy Maybelline. I nałożę sobie jeszcze delikatną małą ilość błyszczyku z firmy Sensique. W zapachu wiśniowym. Numer 6 wiśnia. Też tak smakuje. Praktycznie na sam środek, żeby te usta mi troszeczkę powiększył, bo ja mam bardzo małe usta. Moi drodzy, to tyle. Makijaż skończony. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dziękuję, że mi ostatnio napisaliście same komplementy na temat mojego makijażu i bardzo się cieszyłam, bo to jest taki mój teraz makijaż dzienny. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. Bardzo dziękuję za oglądanie. Sorki za moje nieostre urywki w tym filmiku. Niestety człowiek się na swoich błędach uczy i zapomina czasami nastawiać ostrości za każdym razem, gdy zmieniamy ujęcie. Ale to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Buziaki i mam nadzieję, że spróbujecie na sobie. Pa, pa!